Co jeśli powiem ci, że wszystko, czego uczono cię o sukcesie i kontroli, jest fundamentalnym błędem? Że twoja nieustanna pogoń za władzą nad światem zewnętrznym jest właśnie tym, co cię osłabia. To paradoks, który rozumie może jeden procent mężczyzn, podczas gdy dziewięćdziesiąt dziewięć procent walczy z wiatrakami, próbując kontrolować opinie innych, rynek czy nawet pogodę. Elitarna mniejszość skupia się na jednym, jedynym punkcie. Na punkcie, który daje im absolutną władzę nad ich wewnętrznym światem. W tym wideo ujawnię Ci tę starożytną tajemnicę przekazaną przez Epikteta, byłego niewolnika, który stał się jednym z najpotężniejszych umysłów w historii. Pokażę Ci, jak opanowanie tej jednej, jedynej rzeczy sprawi, że staniesz się niewzruszony w obliczu chaosu. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu słowo kontrola. Chcę zobaczyć, ilu z Was jest gotowych na tę wiedzę. Żyjemy w epoce przeciążenia. Jesteś bombardowany informacjami, oczekiwaniami, niekończącym się strumieniem cudzych sukcesów na social mediach. Każdy dzień to walka o utrzymanie się na powierzchni. Starasz się kontrolować swój biznes, swoje relacje, swój wizerunek, pracujesz ciężej, planujesz więcej, próbujesz przewidzieć każdy możliwy scenariusz, a jednak czujesz, że tracisz grunt pod nogami. Pojawia się frustracja, niepokój. Poczucie, że mimo twoich wysiłków coś jest nie tak. Problem nie leży w braku twojego zaangażowania. Problem leży w strategii. Używasz siły tam, gdzie jest ona bezużyteczna. Marnujesz swoją najcenniejszą energię. Energię mentalną. Na rzeczy, które od samego początku były poza twoim zasięgiem. To jak próba zatrzymania burzy gołymi rękami. Epiktet dwa tysiące lat temu zdiagnozował tę chorobę cywilizacyjną, zanim jeszcze powstała. I dał na nią lekarstwo. Proste, ale wymagające absolutnej dyscypliny intelektualnej. Czas, abyś je poznał. Zasada, o której mówimy, jest znana jako dychotomia kontroli. Brzmi akademicko, ale jej istota jest brutalnie prosta. Wszechświat dzieli się na dwie kategorie. Rzeczy, na które masz wpływ i rzeczy, na które wpływu nie masz. Koniec. To jest cała filozofia w jednym zdaniu. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzkiego nieszczęścia, frustracji i lęku bierze się z mylenia tych dwóch kategorii. Bierze się z inwestowania emocji, czasu i energii w tę drugą grupę. W rzeczy, które są poza twoją jurysdykcją. Stoicyzm nie jest pasywnością. Nie chodzi o to, by usiąść i akceptować wszystko, co przyniesie los. Chodzi o to, by stać się chirurgicznie precyzyjnym w działaniu. O to, by całą swoją potężną energię kierować tylko tam, gdzie może ona przynieść jakikolwiek skutek. Zrozumienie tego to pierwszy krok do zbudowania mentalnej fortecy, której nie zniszczy żadna zewnętrzna siła. To fundament, na którym opiera się prawdziwa siła mężczyzny.
Reszta to tylko szczegóły. Współczesny świat karmi nas iluzją totalnej kontroli. Aplikacje do śledzenia wszystkiego, strategie biznesowe na pięć lat do przodu. Plany dietetyczne co do jednej kalorii. Czujemy się jak bogowie, którzy mogą kształtować rzeczywistość według własnego uznania. A potem przychodzi recesja, choroba, zdrada i cały ten starannie zbudowany domek z kart się wali. Dlaczego? Bo był zbudowany na fałszywym założeniu, na przekonaniu, że możesz kontrolować wyniki. Nie możesz, nigdy nie mogłeś. Możesz kontrolować tylko swoje działania, które do tych wyników prowadzą. To subtelna, ale absolutnie kluczowa różnica. Wyobraź sobie żeglarza. Nie może on kontrolować wiatru ani oceanu. Byłoby to szaleństwem, ale może perfekcyjnie kontrolować ustawienie żagli, steru i nawigację. Silny mężczyzna nie walczy z wiatrem. On go wykorzystuje. On rozumie, że jego siła nie leży w próbie zapanowania nad żywiołami, ale w mistrzowskim opanowaniu swojego statku. Twój umysł to jest twój statek. Dlaczego ta prosta zasada jest tak trudna do wdrożenia? Bo jest sprzeczna z naszym ego. Nasze ego chce wierzyć, że mamy wpływ na wszystko, że jeśli ktoś nas nie lubi, to nasza wina i musimy to naprawić. Że jeśli nasz projekt upadł, to znaczy, że jesteśmy porażką. Przyjęcie dychotomii kontroli wymaga brutalnej szczerości i pokory. Wymaga przyznania. To jest poza moją władzą. A to boli. Łatwiej jest się złościć, obwiniać, frustrować. Te emocje dają nam chwilowe poczucie mocy, iluzję, że coś robimy. Ale w rzeczywistości to tylko mentalny hałas. To jak dodawanie gazu na luzie. Silnik ryczy, paliwo jest marnowane, a samochód nie rusza z miejsca. Prawdziwa siła zaczyna się tam, gdzie kończy się ego. Zaczyna się od cichej, świadomej decyzji o rozróżnieniu tego, co jest twoje, od tego, co należy do wszechświata. To jest akt najwyższej dyscypliny intelektualnej. To jest to, co odróżnia mężczyzn od chłopców. Zacznijmy od tego, co musisz porzucić. Pierwszy i najważniejszy filar zewnętrzny – opinie innych ludzi. Ile energii mentalnej marnujesz każdego dnia, zastanawiając się, co ktoś o tobie pomyślał? Analizujesz spojrzenia, ton głosu, dwuznaczne komentarze, próbujesz dopasować się do oczekiwań szefa, partnerki, przyjaciół, a nawet obcych ludzi w internecie. To jest mentalne samobójstwo. Opinia innej osoby na twój temat istnieje w jej umyśle, nie w twoim. To jest jej własność, jej interpretacja, jej percepcja. Nie masz do niej dostępu ani nad nią kontroli. Możesz być najwspanialszym człowiekiem na świecie, a i tak znajdzie się ktoś, kto uzna cię za aroganta. Możesz popełnić błąd, a ktoś inny zobaczy w tym cenną lekcję. Próba zarządzania cudzymi opiniami jest jak próba łapania dymu w sieć. Zamiast tego skup się na tym, co możesz kontrolować, na swoim charakterze, na swoich działaniach. Bądź uczciwy, odważny, zdyscyplinowany. A opinie innych?
Niech będą tym, czym są, zewnętrznym szumem, który nie ma żadnego znaczenia dla twojej wewnętrznej wartości. Drugi filar zewnętrzny – wydarzenia na świecie. Polityka, gospodarka, giełda, globalne kryzysy. Otwierasz rano portale informacyjne i czujesz, jak zalewa cię fala niepokoju. Złościsz się na decyzje polityków, martwisz się o inflację, boisz się przyszłości. To naturalne, ale kompletnie nieproduktywne. Twoja złość nie zmieni wyniku wyborów. Twój strach nie zatrzyma recesji. Angażując się emocjonalnie w te wydarzenia, oddajesz kontrolę nad swoim stanem umysłu czemuś, co jest o lata świetlne poza twoim zasięgiem. Stoik nie jest ignorantem. On jest poinformowany, ale nie zaangażowany emocjonalnie. On rozumie różnicę między kręgiem zainteresowania a kręgiem wpływu. Twój krąg zainteresowania jest ogromny, obejmuje wszystko, co się dzieje na świecie. Ale twój krąg wpływu jest bardzo mały. Obejmuje twoje codzienne wybory, twoją pracę, twoją rodzinę, twoją społeczność. Mężczyzna o elitarnej mentalności inwestuje sto procent swojej energii w krąg wpływu i w ten sposób paradoksalnie go poszerza. Zamiast krzyczeć na telewizor, buduje silny biznes, który przetrwa kryzys. Trzeci potężny filar zewnętrzny – przeszłość i przyszłość. Przeszłość jest zbiorem faktów, których nie da się zmienić. Rozpamiętywanie błędów, analizowanie, co by było gdyby, to forma mentalnej tortury, którą sam sobie zadajesz. Przeszłość służy tylko jednemu celowi – wyciąganiu lekcji. Kiedy lekcja zostanie odrobiona, księga musi zostać zamknięta. Przyszłość z kolei jest zbiorem nieskończonych możliwości, z których większość nigdy się nie wydarzy. Martwienie się o przyszłość to płacenie odsetek od długu, którego być może nigdy nie zaciągniesz. To marnowanie teraźniejszości na fantazjowanie o problemach, które mogą nigdy nie nadejść. Jedynym punktem, w którym szosun, w którym masz jakąkolwiek władzę, jest teraz. Twoja siła nie leży w żałowaniu wczoraj, ani w lęku przed jutrem. Leży w doskonałym wykonaniu zadania, które masz przed sobą w tej właśnie sekundzie. Skup się na procesie, nie na wyniku. Skup się na kroku, który stawiasz, a nie na szczycie góry. To jest esencja stoickiego spokoju. Moc osadzona w teraźniejszości. Czwarty filar, często pomijany. Twoje ciało i twoje zdrowie. To może brzmieć kontrowersyjnie. Oczywiście masz na nie wpływ, ale nie masz nad nimi absolutnej kontroli. Możesz jeść idealnie, trenować każdego dnia, medytować i wciąż zachorować. Możesz ulec wypadkowi. Twoje ciało podlega prawom biologii i przypadku. Frustrowanie się tym jest bezcelowe. To, co możesz kontrolować, to twoje nawyki, twoje wybory żywieniowe, decyzja o pójściu na trening, nawet gdy ci się nie chce, twoja dyscyplina. Wynik końcowy, idealne zdrowie na zawsze, nie jest gwarantowany, Ale proces dbania o siebie jest w stu procentach w twojej mocy. Silny mężczyzna akceptuje tę dychotomię. Dba o swoje ciało jak o najcenniejsze narzędzie, ale nie przywiązuje swojej tożsamości i spokoju ducha do jego niezniszczalności. On wie, że prawdziwa siła nie leży w mięśniach, ale w umyśle, który potrafi znieść ból, chorobę i niedoskonałość, nie tracąc przy tym wewnętrznej równowagi. Skoro już wiemy, co jest poza naszą kontrolą, przejdźmy do sedna, do jedynego królestwa, w którym jesteś absolutnym suwerenem. Do twojego umysłu. Epiktet nazywał to twoim prohairesis, zdolnością do dokonywania wyborów, osądów i decyzji. To jest twoja wewnętrzna cytadela. Nikt nie może do niej wejść bez twojego pozwolenia. Nikt nie może zmusić cię do myślenia w określony sposób. Nikt nie może sprawić, że poczujesz się obrażony, jeśli na to nie pozwolisz. Wszystko, co dzieje się na zewnątrz, słowa, wydarzenia, działania innych, jest tylko surową daną. To neutralna informacja. Dopiero twój umysł nadaje jej znaczenie. To ty decydujesz, czy komentarz szefa to obraza, czy konstruktywna krytyka. To ty decydujesz, czy utrata pracy to tragedia, czy szansa na nowy początek. Zrozumienie tego jest jak zdobycie supermocy. Rzeczywistość zewnętrzna przestaje tobą miotać. Zaczynasz być architektem swojego doświadczenia, a nie jego biernym odbiorcą. Pierwszym narzędziem władzy w twoim królestwie jest moc osądu. Chodzi o świadomą interpretację tego, co się dzieje. Większość ludzi działa na autopilocie. Coś się dzieje. Automatyczna reakcja emocjonalna. Korek na drodze, złość, krytyka, poczucie winy. Stoik wprowadza między te dwa etapy kluczowy krok – osąd. Coś się dzieje, pauza, świadomy osąd, wybrana reakcja. Ten moment pauzy to twoje pole bitwy, to tam odzyskujesz kontrolę. Zamiast myśleć, ten korek zniszczy mi dzień, myślisz, jestem w korku, to fakt. Moja złość nie sprawi, że samochody ruszą. Mogę wykorzystać ten czas na wysłuchanie podcastu. Zamiast myśleć, on mnie obraził, myślisz, on wypowiedział pewne słowa. To, czy uznam je za obraźliwe, jest moim wyborem. To nie jest tłumienie emocji. To jest ich świadome filtrowanie przez pryzmat rozumu. To jest praca na najwyższym poziomie mentalnym. To jest to, co buduje niewzruszony charakter. Drugie narzędzie to twoja reakcja. Viktor Frankl, który przetrwał obóz koncentracyjny, napisał: pomiędzy bodźcem a reakcją jest przestrzeń. W tej przestrzeni leży nasza siła i nasza wolność. Ta przestrzeń jest twoim największym atutem. Im jesteś bardziej reaktywny, tym ta przestrzeń jest mniejsza. Działasz jak zwierzę instynktownie. Im jesteś bardziej zdyscyplinowany mentalnie, tym ta przestrzeń staje się większa. Dajesz sobie czas na analizę, na wybór najlepszej możliwej odpowiedzi zgodnej z twoimi wartościami. Ktoś cię prowokuje. Bodziec. Automatyczna reakcja to agresja, ale ty tworzysz przestrzeń. Zastanawiasz się, Czy odpowiedź agresją przybliży mnie do moich celów? Czy jest to reakcja godna mężczyzny, którym chcę być? I wybierasz spokój. Wybierasz ignorowanie. Wybierasz asertywną, ale opanowaną odpowiedź. W tym momencie wygrywasz. Nie z nim, z samym sobą, z prymitywną częścią twojego mózgu. Każde takie zwycięstwo wzmacnia twoją wewnętrzną cytadelę. Trzecie i ostatnie narzędzie w twoim arsenale to twoje wybory i twój wysiłek. To jedyna prawdziwa miara twojej wartości. Nie jesteś definiowany przez swoje sukcesy ani porażki, bo one często zależą od czynników zewnętrznych. Jesteś definiowany przez jakość swojego wysiłku. Czy dałeś z siebie wszystko, czy działałeś z intencją i uczciwością, czy podjąłeś najlepszą możliwą decyzję na podstawie dostępnych informacji? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to wygrałeś, niezależnie od wyniku. To jest mentalność, która uwalnia od lęku przed porażką. Porażka staje się po prostu kolejną daną, informacją zwrotną, a nie oceną twojej wartości. Skupiasz się na tym, co możesz kontrolować. Na procesie, na doskonałym przygotowaniu, na włożeniu stu procent zaangażowania, a potem puszczasz. Akceptujesz, że wynik należy do losu. To jest postawa profesjonalisty, to jest postawa wojownika. Idealną metaforą tego podejścia jest stoicki łucznik. Zadaniem łucznika nie jest trafienie w cel. Brzmi absurdalnie, prawda? Ale pomyśl o tym. Trafienie w cel zależy od wielu czynników zewnętrznych. Od nagłego podmuchu wiatru, od ruchu celu, od wady strzały. To są rzeczy poza kontrolą łucznika. Jego prawdziwym zadaniem jest wykonanie idealnego strzału, to znaczy idealne przygotowanie, idealna postawa, idealne napięcie łuku, idealne skupienie, idealne płynne puszczenie cięciwy. To wszystko jest w stu procentach w jego mocy. Jeśli zrobi to wszystko perfekcyjnie, a wiatr i tak zniesie strzałę. On wykonał swoje zadanie. Nie ma sobie nic do zarzucenia. Przegrał bitwę, ale wygrał wojnę z samym sobą. Twoje życie to seria takich strzałów. Skup się na doskonałości procesu, na jakości swojego wysiłku, a wyniki? Przyjmij je ze spokojem, jako informację zwrotną od wszechświata. To jest droga do mistrzostwa i wewnętrznego spokoju. Jak zacząć to praktykować? Teoria jest piękna, ale bez działania jest bezwartościowa. Zacznij od porannego rytuału. Zanim sięgniesz po telefon, zanim świat zewnętrzny zaleje twój umysł, poświęć pięć minut na mentalne przygotowanie. To jest twoja odprawa przed bitwą. Przejrzyj w myślach nadchodzący dzień. Zidentyfikuj potencjalne wyzwania, a następnie dla każdego z nich świadomie oddziel to, co jest w twojej mocy, od tego, co nie jest. Dziś mam ważną prezentację. Nie mogę kontrolować reakcji szefa, ale mogę kontrolować jakość mojego przygotowania i sposób, w jaki ją przedstawię. Dziś spotykam trudnego klienta. Nie mogę kontrolować jego nastroju, ale mogę kontrolować swój profesjonalizm, cierpliwość i spokój.
Robiąc to każdego ranka, programujesz swój umysł. Ustawiasz filtr, przez który będziesz postrzegać wydarzenia dnia. Zamiast reagować, zaczynasz świadomie odpowiadać. To mała zmiana, która prowadzi do rewolucji. W ciągu dnia twoim zadaniem jest utrzymanie tego mentalnego filtru. Wyobraź sobie, że jesteś strażnikiem bramy do swojego umysłu. Każda informacja, każde wydarzenie, każda emocja, która próbuje wejść, musi zostać sprawdzona. Musisz zadać sobie kluczowe pytanie, które Epiktet zadawał sobie setki razy dziennie. Czy to jest w mojej mocy, czy nie? Jeśli coś jest poza twoją kontrolą, opinia kolegi, korek na drodze, zła pogoda, nie wpuszczasz tego do swojej wewnętrznej cytadeli. Obserwujesz to, zauważasz, ale nie angażujesz się emocjonalnie. Mówisz sobie, to nie moja sprawa. To nie jest ignorancja. To jest świadoma alokacja zasobów mentalnych. Twoja uwaga jest twoją najcenniejszą walutą. Nie rozdawaj jej za darmo rzeczom i ludziom, którzy nie mają znaczenia i na których nie masz wpływu. Inwestuj ją tylko tam, gdzie możesz coś zmienić. W swoje myśli, swoje słowa i swoje czyny tu i teraz. Koniec dnia to czas na wieczorną refleksję. To jest twój audyt. Przegląd dnia nie po to, by się biczować za błędy, ale by się uczyć. Seneka, inny wielki stoik, robił to każdej nocy. Zadaj sobie trzy proste pytania. Co dzisiaj zrobiłem źle? Ale nie w kontekście wyniku, tylko w kontekście dychotomii kontroli. Gdzie pomyliłem to, co ode mnie zależy, z tym, co nie zależy? Gdzie straciłem spokój z powodu czegoś, na co nie miałem wpływu? Drugie pytanie, co zrobiłem dobrze? Gdzie udało mi się zachować spokój? Gdzie świadomie zastosowałem tę zasadę i wybrałem mądrą reakcję zamiast impulsywnej? I trzecie, czego mogę się z tego nauczyć na jutro? Ta prosta piętnastominutowa praktyka jest jak trening na siłowni dla twojego charakteru. Każdego dnia stajesz się odrobinę silniejszy, bardziej świadomy, bardziej zdyscyplinowany. To jest proces, to jest droga. Stosowanie tej zasady regularnie prowadzi do czegoś, co Nassim Taleb nazwał antykruchością. Większość ludzi jest krucha. Pod wpływem chaosu i stresu pękają. Niektórzy dążą do bycia odpornymi, wytrzymałymi. Wytrzymują ciosy, ale pozostają tacy sami. Elitarna mentalność dąży do czegoś więcej. Do bycia antykruchym. Antykruchość oznacza, że chaos, stres i nieprzewidywalność cię wzmacniają. Jak to możliwe? Kiedy rozumiesz dychotomię kontroli, każde wyzwanie staje się okazją do treningu, każda porażka to cenna informacja zwrotna, każda próba wyprowadzenia cię z równowagi to szansa na wzmocnienie twojej wewnętrznej cytadeli. Zaczynasz postrzegać problemy nie jako zagrożenia, ale jako sparring partnerów. Im silniejszy przeciwnik, tym lepszy trening. Zaczynasz czerpać energię z chaosu, zamiast być przez niego niszczonym. To jest najwyższy poziom mentalnej transformacji. Stajesz się siłą natury.
Fundamentalna psychologiczna zmiana, która tu zachodzi, to przejście od mentalności ofiary do mentalności architekta. Ofiara wierzy, że jej życie jest wynikiem zewnętrznych okoliczności. Nie mogę odnieść sukcesu z powodu rządu szefa mojej przeszłości. To jest postawa bierna, reaktywna. Oddajesz całą swoją moc światu zewnętrznemu. Architekt rozumie, że okoliczności są tylko surowcem. To są karty, które dostał, ale to on decyduje, jak je rozegra. On wie, że jego szczęście, spokój i poczucie wartości nie zależą od tego, co się dzieje na zewnątrz. Zależą wyłącznie od jakości jego wewnętrznych wyborów. To jest ostateczne przejęcie odpowiedzialności, to jest powiedzenie sobie: mój wewnętrzny świat jest w stu procentach moją kreacją i moją odpowiedzialnością. To jest przerażające i wyzwalające jednocześnie. To jest moment, w którym przestajesz być niewolnikiem losu i stajesz się panem swojego umysłu. Pomyśl o prawdziwej wolności. Czym ona jest? Większość ludzi myśli, że to pieniądze, władza, możliwość robienia, co się chce, ale to iluzja. Jeśli twoje szczęście zależy od stanu konta, jesteś niewolnikiem rynku. Jeśli twój spokój zależy od opinii innych, jesteś niewolnikiem ich nastrojów. Prawdziwa wolność, stoicka wolność jest wewnętrzna. To stan, w którym twój spokój ducha nie zależy od żadnych zewnętrznych warunków. To umiejętność bycia szczęśliwym i niewzruszonym, niezależnie od tego, czy jesteś bogaty, czy biedny, zdrowy, czy chory, chwalony, czy ganiony. To jest wolność, której nikt nie może ci odebrać. To jest twoja niezniszczalna twierdza. Osiągasz ją właśnie przez rygorystyczne stosowanie dychotomii kontroli. Przez skupienie całej swojej uwagi na tym, co jest twoje, na twoim charakterze, twoich osądach i twoich wyborach. Siła, która z tego płynie, jest inna niż ta, którą promuje świat. To nie jest głośna, agresywna siła oparta na dominacji. To jest cicha, niewzruszona siła. Siła góry, która trwa niewzruszenie, podczas gdy wokół niej szaleją burze. To jest spokój, który ludzie wokół ciebie zaczynają odczuwać. W czasach kryzysu, kiedy wszyscy panikują, ty stajesz się opoką. Źródłem stabilności i racjonalności. Ludzie naturalnie lgną do takiej siły. To jest prawdziwe przywództwo, nie oparte na stanowisku, ale na charakterze. Kiedy opanujesz swój wewnętrzny świat, świat zewnętrzny zaczyna się do ciebie dostosowywać w zaskakujący sposób. Nie dlatego, że go kontrolujesz, ale dlatego, że twoja wewnętrzna spójność i siła stają się potężną, przyciągającą siłą grawitacji. Stajesz się człowiekiem, na którym można polegać. Przede wszystkim stajesz się człowiekiem, na którym ty sam możesz polegać.
Ostatecznie to jest właśnie to, co definiuje elitarną mentalność. To nie jest kwestia pieniędzy, statusu czy inteligencji. To jest kwestia dyscypliny myślenia. To jest umiejętność świadomego kierowania swoją uwagą. Większość ludzi pozwala, by ich umysły błądziły bez celu, jak statek bez steru, miotany przez każdą falę emocji i każdą zewnętrzną informację. Mężczyzna o mentalności stoickiej jest kapitanem swojego statku. On wyznacza kurs, oparty na swoich wartościach i trzyma ster mocno, niezależnie od pogody. On rozumie, że jedyną rzeczą, którą naprawdę musi kontrolować, jest jego własna reakcja na to, czego kontrolować nie może. To jest sekretna broń, która pozwala mu zachować spokój w chaosie, siłę w obliczu przeciwności i jasność umysłu w świecie pełnym szumu. To jest wiedza, którą właśnie zdobyłeś. Teraz pytanie brzmi, co z nią zrobisz? Dotarliśmy do końca. Jeśli miałbyś zapamiętać tylko jedną rzecz z tej godziny, niech to będzie to. Przestań walczyć ze światem. Zacznij zarządzać swoim umysłem. Twoja siła nie leży w zdolności do kontrolowania zewnętrznych wydarzeń, ale w mistrzowskim opanowaniu twoich wewnętrznych reakcji. To jest jedyna bitwa, która ma znaczenie i jedyna, którą możesz wygrać za każdym razem. To jest droga do prawdziwej wolności i niewzruszonej siły. To jest lekcja Epikteta. Dziękuję, że zainwestowałeś swój czas, aby stać się silniejszą wersją siebie. To dowodzi, że należysz do mniejszości, która szuka prawdziwej wiedzy, a nie taniej rozrywki. Jeśli ten materiał dał Ci wartość, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia. To tutaj budujemy elitę mężczyzn gotowych na wyzwania dwudziestego pierwszego wieku. I na koniec pytanie do Ciebie. Jaka jest jedna rzecz w Twoim życiu, nad którą próbowałeś mieć kontrolę, a którą dzisiaj zdecydujesz się puścić? Podziel się swoją odpowiedzią w komentarzach. Wasze historie inspirują nas wszystkich.